Cześć, witam wszystkich. Co słychać? Jak Wam mija dzień? Wydarzyło się już coś pozytywnego? Jeśli nie, to może sobie coś pozytywnego wykreujcie sami. E, ja mam dla Was e, nową technikę oddechową. E, nazywa się ona oddychaniem pudełkowym albo kwadratowym i zaraz zobaczycie dlaczego. Jest to technika, która przygotowuje Wasz system nerwowy do tego, żeby lepiej sobie radzić ze stresem i fajnie <clears throat> ćwiczyć ją codziennie. E, najlepiej rano. E, jak, jak to się odbywa, zaraz zobaczycie i zaraz zobaczycie, dlaczego to się nazywa oddychaniem kwadratowym, ok? <clears throat> Więc Wam pokazuję, ok? E, bierzecie wdech, głęboki wdech, najlepiej do jamy brzusznej, licząc w głowie do czterech. Bierzecie wdech przez nos, ok? Potem wstrzymujecie oddech przez cztery sekundy. Po prostu liczycie w głowie do czterech. Wydychacie ustami, tak jakbyście dmuchali na gorącą zupę, licząc do czterech w głowie i wstrzymujecie oddech, licząc do czterech. Jeszcze raz. Wdech przez nos, licząc do czterech. Wstrzymujecie oddech, licząc do czterech. Wydech ustami, licząc do czterech i wstrzymujecie oddech, licząc do czterech. Zwracajcie uwagę, jak reaguje wasze ciało na oddech. Ćwiczcie to, nie wiem, możecie to ćwiczyć w domu, po prostu usiąść, ustawić sobie jakiś stoper na chociaż pięć minut i skoncentrować się na oddechu. Możecie to ćwiczyć na spacerze, razem z krokami. Możecie stworzyć taki fajny rytm. Lub na przykład w samochodzie, kiedy utkniecie w korku, to można ten czas wykorzystać, ćwicząc oddychanie. Jak już mówiłam, fajnie to robić codziennie, żeby się po prostu nauczyć tego. Jeśli chodzi o oddychanie, jeżeli już się znajdziecie w stresującej sytuacji, to już jest inna technika, którą Wam pokażę innym razem. Trzymajcie się, miłego dnia, pa pa.